O, dobra, będzie teraz potrzeba. Dobra. Co? Ja lecę na księżycowe knieje. No ale jakby to jest moja miejscówka, o to chodzi.
Ja nie widzę lotniska.
Ej, to chyba lecisz tam sam, bo widzę cię, jak lecisz. <laughs> Ja też poleciałem. Ja się w ogóle... Ja się nie... W ogóle nie. Ej, to ty blisko mnie. Ej, to blisko mnie, bo ja jestem tak blisko nawet. Ej, dobra, gdzie są panie? Gdzie są duszki? O, mam duszka! <clears throat> Dawaj, dawaj kartę. Dankę. Znaczy co? Chodziło mi, że tego pana gluta, duszek wodnego. Niech oni się tam biją. Pokaż przedmiot. O. Idę. Ej, ej, ja myślę, że ja będę... Ja też, ja już mogę dojeżdżać. Ja, ale najlepsze, że... No. Ale rzadko co się dzieje tak. No chyba, że tak. Nie, no jakie gówniane. Nie, no jakie... Ale raczej są niemili, nie zostałem. No kurde, no co to za syf leci? No czemu? Nie. O, to już jest lepsze. Jezu, ale czemu taki syf poleciał?
A, czemu ja tego nie wziąłem? Jestem głupi. Dobra, biorę to. I ja... Albo nie, w sumie taki jak git. Aha. <clears throat> To ja jestem w... Ej! A ja się trochę stresuję, bo ja miałem... Ej, to ja chyba wiem, gdzie jest Tobiasz. Ja już mam wszystko full, ja... O, skrzynia, dobrze. Ej, bo ja myślę, że ktoś tutaj pewnie na leczenie pójdzie. <clears throat> Ja też nie wiem, ale git. Co? Gdzie ty jesteś? Dolina? Gdzie ty? Ej, ty, ej! Ej, powiedzcie swoje miejscówki, bo jestem na warownia wojownika.
No dobra, jak tak chcesz, to ja też
O kurde. Nie no, ej, pociąg! Ej, pociąg, ja sobie idę na pociąg. Ja idę na pociąg. To jest blisko.
A to ja już jestem wycofany, ja.
No nie, no ty moim ulubionym.
Właśnie, ja
Ja lecę na ten pociąg. Ja lecę na zalew zapomnienia. Ach. Proszę. Dobra, gdzie oni?
<laughs> Co ty? Ale gówno. Ja przyznam, że... Ej, ale gówno trafiłem tej. Więc to jest... Nie lubię pociągu. Ja robię... A no to ona pokazuje, gdzie jest kolejna strefa i dzięki, że mi mówisz, bo ja już bym tego nie zauważył. Ile macie metrów do niej?
Do tego tej.
No, ja 703.
No to jestem najbliżej.
A ja są dwie antenki, jak tak patrzę.
Aha, ja jestem przy... A gdzie jesteś? A wy jesteście przy strefie, czy... Ja... Nie, ej, czy ty jesteś na kamiennych kitsune? Aha, a ja idę na satelitę. Aha, a ja idę na taką fajną... Ej! Ej, przy mnie jest sklepa. Jezu, jak się wystraszyłem, że... Ja myślałem, że tu ktoś z was, a to bot. A ja sobie przeładowuję... Czemu ja słyszę ciągle klepę? Ej, czemu ja ciągle słyszę jakąś klepę? <clears throat> Aha, a ja ciągle słyszę... A bo tam jest. Wiem, o co chodzi. Ej, co? To ty jesteś tu gdzieś. Ty jesteś tu. O Jezu, ty 1000 metrów. No, jest 1000 metrów ode mnie, więc nawet do niego nie idę. A czemu?
Czekajcie, jestem ja i na strefa do was sobie.
Ej, faktycznie go faktycznie może zeżreć. Ja jestem na środku strefy. Praktycznie.
Czekaj, gdzie? Koszmarny... Nie. Ja jestem na księżycowy... Jestem przy księżycowych kniejach. Przy. Przy. Powiedziałem, że przy księżycowych. Ja jestem na torach. Co? Ty się bijesz? Z kim? Ja mocną właśnie. Ej, Tobi, uciekaj lepiej. Póki masz czas. A, fuck. Co to daje? Aha. No właśnie wiem.
Mam szczęście! Mój partner tutaj gotuje.
Tego policji.
Nie. To była Arsenal.
Numer na policję to jest 600 100 100 jakby co.
W ogóle co to jest za numer?
A jeśli chcecie się...
Ej, dobra. No bo w sumie racja. Kamienne kitsune. Ej, to ty niedaleko! No dobra, a ja jestem na stacji paliw. Nie wiem, ja nie jestem na miejscówce. Jeżdżę sobie samochodem. Jestem jakby... A ja go szukam, czekaj. Widzisz samochód? Nie.
O cholera! O cholera!
A co? Dobra, czekaj, to zrobić
Nie, ja żartuję. Ja jestem przy tej wyspie, jestem przy tej wyspie. Praktycznie. Ja jestem przy tej wyspie, która się zaraz zrespi. Nie. No bo ja lecę na wyspę, nara. Bo ja na wyspę lecę.
Dobra.
Ja chcę. Nie. Nie wbijam. Nie. <clears throat> No. Ty no, where are you? <laughs> Dostałeś kraka. Ła! O, brat, bratek. O kurde. Cholera, co tu się dzieje? O kurde. Nie, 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 ja wolę ewakuować. No chłopie, to były takie bęcki, chłopie. Ej, widzę cię, ty kolego.
Na mnie leci. No ja też właśnie nie mam. Ja też właśnie nie mam. Jest. Wjeżdżamy. O kurde. Ja sam nie mam. O kurde, ale przypał. O cholercia. Jest! Czemu?